Co trzeba zrobić, żeby puścić koniki w niedzielę? Pierwsze co, to idziemy się z nimi przywitać, zobaczyć, jak się mają i czy są wszystkie zdrowe. Standardowo pieszczoszki z najmłodszym, żeby się przyzwyczaił do dotyku. Idziemy szybko zobaczyć, jak u reszty, co u nich słychać, czy się dobrze mają, jak się macie koniki. Oglądamy, sprawdzamy mniej więcej, czy się dobrze zachowują, tak jak zwykle. No i jeszcze szybciutko sprawdzamy inne koniki. Jak widzicie, wymieniłem Malipkowi nową zamykaczkę, żeby już mi nie uciekał. I tak, dzisiaj wyjątkowo puszczamy pierwszego szamanka, ponieważ on jest po kontuzji. Otwieramy, wypuszczamy, zobaczymy, jak wyjdzie ładnie. Jak widzicie, idzie już w miarę ładnie, niech sobie wyjdzie, rozrusza się, jako pierwszy idzie do wody i na pastwisko. Następnie woda, wanna już umyta, ostatnio była brudna i Bóg wie jakie hej. Wypuszczone, teraz idą na pastwisko. Kolejna rzecz to sprawdzenie pastucha, czy jest wyłączony i idziemy naprawiać go na pastwisko. W sensie może nie jest zepsuty, ale wczoraj mi dwa kucyki spierdzieliły, więc muszę sprawdzić, co jest nie tak. To co, teraz ja wzdłuż pastwiska lecę około półtora kilometra dookoła, sprawdzić, czy ten drucik jest cały czas ciągły. Dobra, mamy to pierwsze zerwanie druta i brak ciągłości. Zobaczymy, czy jest tego więcej. Ogólnie jestem trochę w szoku, że ten drut jest aż tak bardzo porozwalany. Na szczęście dolny jest nowszy i trzyma cały czas. Pewnie tam pod koniec pastwiska dopiero będzie rozwalony. Ekipa trzech koni nam się dobrała, czyli Księciunio, Willy i Supreme. I się ciągle wygłupiają. Ja już jestem prawie przy końcu tego wszystkiego. Jak widzicie, Księciunio się już tam czai, kurczę blada, ale mam nadzieję, że nie ucieknie przed włączeniem prądu. A mi właśnie tak zleciała godzinka około roboty. A ja gonię szybko włączyć pastucha, bo jak widzicie, Księciunio cały czas kombinuje. Włączamy pastuch i po robocie. Pyk, pyk.